Witajcie w drugiej części mojego poradnika z serii Pielęgnacja rybek. Zanim przejdziemy do... Będziemy dzisiaj rozmawiać o roślinkach. Może nakarmimy moje rybki, bo są już jak widać głodne. Daję im pokarm podstawowy dla wszystkich ryb ozdobnych. Troszeczkę w palcach, klapa. Pokaż. I wsypuję im. O, jakie są głodne. Dobrze, one sobie będą jeść, a ja już może zacznę rozmawiać. Zastanawiacie się, jakie rośliny dać do akwarium? To obejrzyjcie ten odcinek. Przedstawię Wam kilka roślin. Rośliny rosnące z przodu, a wysokość powinna ich wynosić do 15 cm. To na przykład mech jawajski. Ja muszę niestety jeszcze trochę dokupić roślin, ale może za kilka odcinków będę już miała. Żabienica lub zwartka. Rośliny rosnące po środku. Na przykład anubias, kabomba zielona lub strzałka szerokolistna. Z tej kategorii zaliczamy wyższe rośliny. Rośliny rosnące po środku dzieli się na samotne i grupowe. Dobrze. Teraz przejdźmy do rośliny rosnące z tyłu. Na przykład nurzaniec amerykański czy wywłócznik. A bardzo też ładna jest moczarka argentyńska. Dobrze, może powiem, jakie jest zapotrzebowanie na światło albo szybkość wzrostu tych po niektórych, których wymieniłam, albo więc mech jawajski ma zapotrzebowanie na światło bardzo małe i szybkość wzrostu jest raczej średnia. Zwartka ma zapotrzebowanie na światło też średnie i szybkość wzrostu też średnią. Żabienica natomiast też ma zapotrzebowanie na światło średnie, ale za ktoś szybkość wzrostu ma bardzo wolną. Dobrze, powiem jeszcze kilka. Co ja tu mówiłem? Na przykład anubias. Zapotrzebowanie na światło jest małe, lecz szybkość wzrostu jest też raczej wolna. Kabomba zielona ma zapotrzebowanie na światło wysokie, no od 23 do 28 stopni. Dobrze. Teraz rośliny rosnące z tyłu. Chwila. Zobaczymy, czy już jadły.
Dobrze. To rośliny rosnące z tyłu chyba już mówiłam, ale też jest bardzo polecam żabienica wielka. Ona ma zapotrzebowanie na światło średnie, no i szybkość wzrostu również średnia. Dobrze, w tym odcinku to już chyba wszystko. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję za oglądalność. No i dajcie, jeśli spodobał Wam się odcinek, to dajcie łapkę w górę. A ja może w następnym odcinku o dekoracjach opowiem, tylko jak będą oczywiście łapki, o kamieniach, o drewnie. No dobrze, wszystkiego dowiecie się w trzecim odcinku. Do zobaczenia.